Dzień dobry, witam Was po bardzo długiej przerwie. Nie było portretu tarotowego. Dziś widzicie po tytule będzie portret tarotowy Charlene Grimaldi, księżnej Monako. To była propozycja Eluszki i ja taki post na karcie społeczność popełniłam jakiś czas temu, żebyście podali swoje pomysły. I rzeczywiście ten pomysł mi się spodobał, ponieważ księżna Monako jest no, niewidoczna, jakby nie było, a z drugiej strony jednak widoczna. Widoczna w tym sensie, że coś dzieje się z jej twarzą nie tak, prawda? No i ogólnie postrzegana jest jako osoba, która może powtarza historię księżnej Diany. W każdym razie wcześniej nie obliczałam jej portretu, na potrzeby tego filmu obliczyłam i nie, to jest zupełnie inna osoba niż księżna Diana i zupełnie z innych pobudek, motywacji została w tej rodzinie. Wiecie o tym, że tuż przed ślubem ona próbowała uciec, prawda? W 2011 roku był ślub z księciem Monako, jak on ma na imię Albert, z Albertem. I ona próbowała uciec, została przez niego chyba właściwie na siłę zatrzymana, ale gdyby nie chciała, to by uciekła. Słuchajcie, ja też patrzyłam na jej horoskop urodzeniowy w databanku. Nie wiem, czy godzina urodzenia się zgadza, bo z tymi, wiecie, osobami publicznymi to czasem godziny urodzenia nie są zgodne, ale mam wrażenie, że coś w tym może być, ponieważ ona ma osie horoskopu w znakach stałych i w portrecie tarotowym również powtarza się ta stałość jej, mimo że ona ma słońce w wodniku w dziewiątym domu, tuż przy medium celi ma to słońce razem z Wenus. Merkurego ma, słuchajcie, w Koziorożcu, więc nie dziwcie się, że ona nic nie mówi. Albo mało mówi, albo no właściwie nic nie mówi. Wywiadów nie udziela, także nie dziwcie się, to dlatego. No i do czego zmierzałam? Wodnik jest archetypem osoby, która potrzebuje dużo wolności, w związku również. Ale osie w znakach stałych, ascendent w byku i lew na imum celi i descendent w skorpionie. Słuchajcie, znaki stałe są najbardziej uparte ze wszystkich. Jeżeli powiedzą jedno, to musi minąć 150 lat, zanim zmienią zdanie. I są wygodne, jakby nie było, są wygodne.
I to wszystko jest również zawarte w horoskopie, nie w horoskopie, tylko w portrecie tarotowym, jej tarotowym. Słuchajcie, ona ma kartę cesarzową, która się u niej powtarza, ale myślę, że ta cesarzowa realizuje się u niej w negatywie, jeżeli chodzi o jej wizerunek, czyli te operacje plastyczne, tak? Czy one są udane, czy nie są udane? Moim zdaniem raczej nie są udane. I drastycznie zmienia jej to wygląd. Ona ma również odrobienie lekcji karmicznej, jeżeli chodzi o cesarzową, i dwie cesarzowe na pierwszych pozycjach w swoim portrecie, więc ta cesarzowa nie do końca będzie realizowała się pozytywnie. No i my to widzimy po jej twarzy, jej wizerunku. Ona też jest, słuchajcie, uparta. Uparta pod tym względem, że jeżeli nie mam wpływu na szerszy aspekt mojego własnego życia, to przynajmniej chcę decydować sama o swoim ciele. No i efekt tych decyzji widzimy. I to jest właśnie ta cesarzowa. Dlaczego ona jeszcze nie do końca jest stabilna wewnętrznie? Ona na harmonii wewnętrznej ma wieżę. Diabła ma na wnętrzu i na zewnątrz ma również diabła. Ten diabeł z cesarzową mówi o tym, że ona budzi zainteresowanie, jakby nie było. Kiedy się publicznie pojawi, tam jest komentowane, jak wyglądała, co jej się znowu w twarzy zmieniło, jaką miała fryzurę, jaką miała szminkę, buty, torebkę, lakier do paznokci i czy makijaż był widoczny, czy niewidoczny, czy się mogła uśmiechnąć, czy raczej ten botoks jej przeszkadzał. I to jest takie niezdrowe zainteresowanie, ponieważ ona sama do tego doprowadziła, tak? Mimo że się nie odzywa, no to wtedy, kiedy pojawia się publicznie, wyłapywane są od razu różnice z jej poprzednim publicznym występem. To znaczy różnice, czy są jakieś na jej wizerunku, w jej wizerunku. No i niestabilność wewnętrzna, ta wieża razem z diabłem mówi o tym, że człowiek nie jest pewny siebie, nie wiem, czy często zdanie zmienia, ale nie umie podjąć decyzji zgodnej ze sobą, nie umie, czuje się niepewnie, ale wiecie dlaczego niepewnie? Dlatego, że ona ma w czwartym domu w We Lwie, ma czwarty dom we Lwie i tam w czwartym domu znajduje się Księżyc z Saturnem. To nie jest ścisła koniunkcja, to jest koniunkcja aplikacyjna. I ten niepokój wewnętrzny, ten Saturn ściskający poczucie bezpieczeństwa Księżyca powoduje, że ona nie może wyrwać się na niepodległość. I niepokój taki, że szukam oparcia, myślę, że tak to można wytłumaczyć, zaraz Wam powiem dlaczego. Szukanie oparcia w Saturnie, w poczuciu bezpieczeństwa. Saturn w tym momencie może odzwierciedlać cesarza i kapłana w jej portrecie tarotowym. Ona ma tego cesarza na negatywie, ale również ma w świadomości, czyli w jej mniemaniu jedynym ratunkiem do uzyskania poczucia bezpieczeństwa i ochrony, no poczucia bezpieczeństwa jest ten cesarz, czyli słuchajcie, no to jest jej mąż, cesarz, czyli książę Monako. A dlaczego również kapłan? Dlatego, że najsilniej warunkuje ją kapłan i najważniejsze w życiu dla niej jest kapłan i również jaki ma stosunek do pieniędzy kapłan, czyli wygoda, tak? Bez trosk. Ona w drugim domu ma Jowisza w bliźniętach i znaczy Jowisz jest tak czy siak tam w upadku, ale w drugim domu może mówić, że to znaczy to, co ona, w jakim luksusie ona opływa, to nie jest jej zasób jej rąk, czyli pracy z jej rąk, ale jej zasób, jej wartość, tak? To jest jej wartość, tak można to powiedzieć. Czyli ona widzi w tym wartość w tym, że ma dużo, tak? Jowisz zawsze daje dużo. W drugim domu to są zasoby, to są moje zasoby, to są moje, czy to zasoby finansowe, czy nieruchomość raczej nie, ale to, co cenię jako wartość. I dla niej ten kapłan, zwłaszcza jeżeli chodzi o stosunek do pieniędzy, czyli poczucie bezpieczeństwa poprzez sprawy materialne. Więc można powiedzieć w skrócie i dość niezbyt przyjemnie, że ona sprzedała siebie jednak za poczucie komfortu, poczucie bezpieczeństwa finansowego i Opływanie no w luksusie. Znaczy sprzedała siebie, czyli te wodnikowe wartości, tak? Co jest wodnikową wartością? Swoboda przede wszystkim, poczucie przynależności do grupy albo określania się poprzez grupę i ona w sumie to robi. Ona określa się poprzez grupę, do której należy, czyli poprzez tą rodzinę i tak się odnajduje. To na pewno. Natomiast stały związek dla wodnika jest dość trudny, ponieważ wodnik z natury potrzebuje wolności. Próby wyrwania się na niepodległość, czy wyrywania się na niepodległość u księżnej Monako na pewno były i są i może będą, ponieważ ona ma, jak radzi sobie ze stresem, ma kartę rydwanu i to jest również jej misja życiowa. Ona będzie całe życie walczyła wewnętrznie z tym, żeby mieć ciastko, zjeść ciastko i popatrzeć na ciastko. Czyli mieć, dosłownie rzecz ujmując, to mieć kapłanowe i <clears throat> drugodomowy Jowisz, potrzebę bezpieczeństwa razem z tym Saturnem i cesarzem, który w tym momencie uosabia jej męża, i jednocześnie mieć wolność w rydwanie, tak? Raczej jej się to nie uda. Dlaczego? Dlatego, że co robi bardzo dobrze bez udziału świadomości, ma wisielca i tego wisielca też nie rozumie i go odrzuca. Czyli ona nie rozumie albo nie zrozumie, że godząc się, mówiąc tak, przyjmując oświadczyny, a potem będąc zawróconą, jeśli chodzi o ucieczkę sprzed ołtarza, zdecydowała się na coś, żeby w czymś tkwić i ten rydwan jej nie pomoże. Ona musiałaby, wiecie co zrobić? Misję ma w rydwanie, jak wykonać tą misję ma eremitę i jak pracować z misją ma eremitę. Wyrzec się, dosłownie rzecz ujmując, wygody bogactwa. Nie wiem, czy będzie ją na to stać. Ona ma na trzecim etapie życia cesarzową, więc jeżeli dobrze wykorzysta umiejętność drugiego etapu życia, żeby wynegocjować jakąś stałą pensję, powiedzmy, od swojego męża i żyć, nie wiem, czy w separacji, czy jednak się rozwieść, to wtedy uzyska spokój wewnętrzny I będzie żyła zgodnie ze swoimi własnymi wartościami wodnikowymi. Natomiast księżyc aplikujący do Saturna w czwartym domu może mówić o tym, że niekoniecznie, że ona zawsze będzie się opierała na tym cesarzu, który daje jej poczucie bezpieczeństwa, albo zawsze będzie szukała, powiedzmy, jakiegoś mężczyzny, który będzie z kłopotów ją wyciągał, jakichkolwiek kłopotów. Jaki ona ma stosunek do partnerstwa? Właśnie to jest to, co Wam mówiłam. To jest eremita, to jest taki trochę aspekt wodnikowy, czyli wodnikom bardzo dobrze, archetypowym wodnikom, bardzo dobrze wychodzi tworzenie relacji przyjacielskich, partnerskich bez konieczności pieczątki. Natomiast jeżeli są w relacji stałej, to potrzebują bardzo dużo przestrzeni i swobody, żeby siebie realizować, żeby poczuć, że nie są uwiązani. Natomiast Księżyc z Saturnem w czwartym domu, tam jeszcze on robi opozycję do jej Słońca z Wenus, więc to zawsze u niej będzie konflikt. Właśnie mieć ciastko i zjeść ciastko. I no niestety, myślę, że ona będzie tkwiła w tym do końca życia. To może się odbić na jej psychice, ponieważ maksymalne możliwości do osiągnięcia ma wisielca. Bardzo dobrze bez udziału świadomości również robi wisielca, więc prawdopodobnie tak. I jeszcze ma umiar na leitmotywie, czyli ten najgorszy scenariusz, jaki przyjmiemy, że powiedzmy na jej psychice odbije się jej dyskomfort wewnętrzny. Umiar z wisielcem to jest klasyczna mieszanka uzależnienia, czy to od płynów, czy to od jakichś innych substancji, nawet leków przeciwbólowych, które po prostu, których przyjmowanie powoduje, że trochę uspokajamy się, tak? Trochę się uspokajamy. Myślę, że ona robi również awantury. Jest nerwowa przez to. Radzi sobie ze stresem w rydwanie, czyli słuchajcie, rydwan może mieć różne twarze, różnie może się realizować. To może być syndrom ucieczkowy, ale to może być chęć, potrzeba postawienia na swoim poprzez awanturę. Poprzez krzyki, nie wiem, rękoczyny, trudno mi powiedzieć, ale takie sytuacje, kiedy musi się coś dziać, żeby moją energię wyładować na zewnątrz. Ona może również uprawiać sport, tak? Nie musimy o tym wiedzieć, ale rydwan ze sportem ma dużo wspólnego i jeżeli tą ścieżką by poszła, to sport powoduje, że ciśnienie nam trochę spada, tak? Te nerwy, te wściekłość, frustracja.
Generalnie myślę, że ona została Słuchajcie, eremita też tkwi w pułapce. Jeżeli już się w tej pułapce znalazł, to nie chce z niej wyjść albo nie potrafi, nie umie. I słuchajcie, ona co prawda ma Marsa w Lwie, w trzecim domu, 0,15 to jest Marsa. Ale ten Mars jednocześnie robi opozycję do jej Słońca i do jej Wenus w Wodniku, tam na medium celi. I ja nie wiem, czy ten Mars czasami nie jest, nie pamiętam, jakie tam są aspekty z tym Marsem, chyba z Plutonem ona ma aspekt, bo gdyby miała z Uranem, to może rzeczywiście takie niekontrolowane zrywy miałaby w tym rydwanie i postawiłaby na swoim, tak, poprzez ogromny wybuch. Nie bycie namolnym, tylko ogromny wybuch taki, może wściekłości. Ale ten Mars, słuchajcie, w trzecim domu, ten jej trzeci dom, gdzie się zaczyna, nie wiem, czy w raku, czy w bliźniętach, on jest taki jakiś nijaki, nie widać. Może na początku, kiedy ona była młoda jako pływaczka, to on mógł się zrealizować i może to było wszystko. Ale nie wiem, jakoś nie widać, chyba że rzeczywiście wewnątrz ona musi dać ujście temu Marsowi poprzez awantury, tak? Siłę sprawczą jakąś awanturniczą. Może też tak być. Ale ja nie sądzę, żeby ona miała na tyle siły wyrwania się już spoza tej społeczności, w której się znalazła jakiś tam czas. Już 11 lat minęło chyba, nie? No, jakoś tak, 11 lat, czy 12 nawet będzie. Jej jest za wygodnie, po prostu jej jest za wygodnie. Osie w znakach stałych mówią same za siebie. Jeśli oglądają mnie osoby, które mają z planety w znakach stałych, czyli byk, skorpion, lew i wodnik, to wiedzą, o czym ja mówię. Każdy żywioł inaczej realizuje się na innej płaszczyźnie, ale bardzo ciężko tym znakom zodiaku zmienić zdanie, przekonać ich do czegoś nowego. O wodniku mówi się, że to jest znak nowoczesności, pozornie on biegnie za nowinkami technologicznymi, ale Ta stałość wodnika, on może na przykład, ona realizuje się poprzez to, że on ma stałe poglądy przez jakiś czas, bo to jest stałe powietrze, a powietrze nigdy nie porusza się. Powietrze zawsze się porusza. Ono tylko przez jakiś czas może być nieruchome i stać się zatęchłe, więc w pewnym momencie to zatęchłe, stałe powietrze wodnikowe musi zmienić miejsce, przestrzeń i dlatego mówi się o tym, że wodnik jest bardzo nowoczesnym znakiem zodiaku, czyli nastawionym na przyszłość, ale przez długi okres czasu albo dłuższy okres czasu on wierzy w coś, co uważa za stałe, tak? W jakiś stały punkt widzenia, więc u Charlene osie w znakach stałych i ten kapłan, ta cesarzowa, negatywna cesarzowa bardzo lubi błyskotki, bardzo lubi komfort, tak? Lubi wydawać pieniądze, lubi być rozrzutna i ten cesarz, który jej to zapewnia, słuchajcie, ona nie zrezygnuje z tego. Ona ma jeszcze stosunek do pieniędzy w kapłanie, także no sorry. Wiecie, jak działa negatywny kapłan jeżeli chodzi pod kątem pieniędzy, tak? Mamy Kościół katolicki jako przykład umiłowania do tej sfery życia, także właśnie tak działa kapłan. No i nie sądzę, żeby ona się wyrwała na niepodległość. Także to było wszystko. Dziękuję za propozycję zrealizowaną, jedna odhaczona. Za jakiś czas zdecyduję się na pewno nagrać film o kimś innym, kogo zaproponowaliście. Także dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie jakieś swoje własne przemyślenia na temat tej osoby, zostawcie w komentarzu swoje zdanie. Będzie mi bardzo miło. Może czegoś nie ujęłam w tym filmie, co Was by zainteresowało, a mi się wydało nieistotne, więc na pewno rozwinę to w komentarzu. Jeżeli mnie o to zapytacie oczywiście, a ufam, że tak. Mam nadzieję, że tak. Więc dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję za uwagę i do następnych filmów. Na razie.